Alert, alert! Odpalamy protokół, operacja Klątwa Karolaka, wersja reżyserska. Myśleliście, że po tym, jak Agnieszka Kaczorowska odpadła w atmosferze skandalu, a Polsat zastąpił ją kartonem, to już koniec? O nie. Teraz zaczyna się najciekawszy i najbardziej absurdalny akt tej tragedii. Pamiętacie, jak w półfinale Tomasz Karolak w akcie braterskiej miłości namawiał do głosowania na Kaczorowską? I co się stało? Odpadli! Tak narodziła się legenda Klątwa Karolaka. Okazało się, że wsparcie od Karolaka jest gorsze niż jeden punkt od Pawlowicz, że to pocałunek śmierci. I co? Myśleliśmy, że pan Tomek będzie z tego dumny, że ogłosi się czarnym koniem tej edycji. Ale gdzie tam? Pan Tomek, nasz intelektualista, który czytał książki, najwyraźniej poczuł się urażony i postanowił wytłumaczyć się z tej klątwy. Tak jest, w swoim najnowszym, niezwykle głębokim i filozoficznym wywiadzie Karolak próbuje ratować swój wizerunek anioła śmierci. I co nam mówi? Oczywiście, że on nie jest wyrachowany, że to wszystko było z serca. Słyszycie to? To nie była cyniczna gra, żeby wyeliminować konkurencję. To była szczera, koleżeńska pomoc. To jest, proszę Państwa, arcydzieło. To jest tak piękne w swojej naiwności albo hipokryzji. Sami wybierzcie. My w Alert Celebrycki jesteśmy oczywiście głęboko wzruszeni, ale też jako cyniczni analitycy doskonale rozumiemy, co tu się właśnie stało. Pan Tomek po prostu zdał sobie sprawę, że jeśli ta klątwa się utrwali, to w finale nikt nie będzie chciał, żeby mu kibicował. Wszyscy będą od niego uciekać. Więc teraz trwa operacja Ocieplanie wizerunku 2.0. Już nie jest buntownikiem, bo przeprosił za palec, już nie jest kołkiem, bo jurorzy go chwalą, a teraz jeszcze próbuje nam wmówić, że nie jest klątwą, tylko dobrym duszkiem. Ta historia jest po prostu mistrzostwem. Ten człowiek to kameleon, zmienia wizerunek co tydzień w zależności od tego, co mu się akurat opłaca. Co myślicie? Wierzycie w jego dobre serce, czy to jednak wyrachowana gra? Czekamy na wasze opinie. I subskrybujcie, bo my będziemy z uwagą śledzić, komu Karolak będzie kibicował w finale.